Przypomnę w w w kropka krosno kropka com. I cała sala dopinguje, mocno, głośno, proszę Państwa.
Ma co oceniać, no to wiadomo, jeszcze przed nami dużo gier. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych spotkaniach. Dzisiaj za trzy, no trafialiśmy chyba z niezłą skutecznością, zdecydowanie wszyscy, prawda? Być może to, to był jeden z kluczy do zwycięstwa, ale na pewno nie jedyny.
dziewięćdziesiąt pięć Krosno.
Przegraliśmy moim zdaniem skutecznością, ponieważ trafiliśmy jedną trójkę i bardzo słabe mieliśmy osobiste strat, za dużo popełniliśmy do przerwy, chyba dziewięć czy dziesięć strat. Także w momencie, jak żeśmy wyszli na sześć, to siedem punktów, zamiast zagrać mądrzej, to zaczęliśmy się w bijatykę wchodzić, oni rzucili tam dwie trójki. Potem sędziowie w pewnym momencie przypilnowali, ponieważ uważam, że niektóre faule były z kapelusza po prostu wzięte. Oni trafiali wszystkie osobiste i tymi osobistymi moim zdaniem odjeżdżali, odjeżdżali i odjechali na te około dziesięć punktów.
Myślę, że to jeden z trudniejszych meczy był. No, wynik w okolicach przerwy oscylował w granicach trzydziestu punktów, dlatego było naprawdę ciężko. E, obie drużyny znały siebie nawzajem. E, ciężko było czymś zaskoczyć i stąd może taka sytuacja, że dominowała obrona. Może mecz nie był przepięknym arcydziełem, no niemniej jednak tyle walki, co tutaj było, można by było obdzielić parę spotkań i cieszę się, bo, bo na tym to polega. Bez komentarza dla decyzji sędziowskich zwykle nie komentuję i nie staram się tego komentować. Zawsze szukam jakichś tam błędów swoich czy swojej drużyny. Zadecydowała, myślę, że koncentracja w drugiej połowie. Troszeczkę z kontry, że udało nam się rzucić. Wykorzystaliśmy swoje atuty. Chyba mieliśmy szerszą ławkę w tym meczu i większa, większa ilość zawodnika, zawodników dołożyła tutaj coś od siebie. No i bardzo dobra chyba postawa Darka Oczkowicza była mimo wszystko, zdaje mi się, zaskoczeniem dla, dla drużyny przeciwnej.
Piękna. I zwycięstwo drużyny krośnieńskiej siedemdziesiąt trzy do pięćdziesięciu dziewięciu nad Siarką Tarnobrzeg. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.